Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w poniedziałek. Moi drodzy, Katarzyna Graf z tej strony, przychodzę do Was z myślą. Pan Ron, czyli mentor, przewodnik Tony Robbinsa, zawsze powtarzał, że w życiu są dwa rodzaje bólów. Dwa. Pierwszy to ból dyscypliny, konsekwencji, powtarzalności. Drugi ból to to przeciwieństwo. Ból prokrastynacji, odkładania, lenistwa, a potem otyłości i całej tej fali rzeczy, które się dzieją w następstwie. I powiedział, jak ten pierwszy, czyli dyscypliny, waży parę kilo, tak ten drugi waży tony. Więc robimy, moi drodzy, formę. Nie pozwól, żeby pokonał cię ten kilogramowy ból. Bo to będzie nic w porównaniu z tym, co się wydarzy, kiedy tej dyscypliny nie wprowadzisz, kiedy nie zaczniesz znowu nad sobą panować, kiedy nie wyćwiczysz charakteru i nie udowodnisz sobie, bo tu zawsze chodziło o ciebie, że jesteś król i królowa i mistrz. Życzę wam pięknego dnia. Katarzyna Graf, szósta trzydzieści Serek. Biegnę do was.